Dzień dobry. Nauczę Was rysować takiego, można budynek, może narysuję coś, co będzie wyglądało tak jakby naprawdę. No to robimy tak. Tak trochę czarne będzie. Może mi nie wyjdzie, bo nigdy mi nie wychodzi. Zrobiliście coś takiego. Można dorobić oczy takie. Ja tutaj dorobiłam. Tylko tak robić takie te, wiecie, takie. Patrzcie. Macie kartkę i robicie tak. Tak dookoła cały czas, tak jak tutaj narysowałam. Narysowałam tak jakby tutaj, to narysowałam tak i tak. Na przykład tutaj mam mało, no to robimy tak, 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 tak. A jeśli skóry trochę jest mało, to też można trochę wyższe. Dobrze. To trochę, nie wiem, można zrobić lwa pełno sposobów. Ja akurat lubię robić lwy. A zrobiliście trochę jak, no trochę zrobiliście to jest tak jak włosy, cała ta głowa.
Nie trzeba więcej razy. Robicie nosek i później wąsy. Później można pokolorować. Ja lubię kolorować tak na żółto ogon. Możecie pokolorować jak chcecie, ale żeby wyglądało jak... Możecie dać nawet waszą wideo, jak zrobiliście, żebym zobaczyła. Ja lubię też włosy. Można tak ogonek ja narysowałam. Tutaj jest ogonek, jest na żółto. Włosy to nie będę tak się bawiła, żeby kolorować. Możecie kolorować sobie. Można, zróbcie sobie temu lwie. Tutaj uszy są, nosek, buźka tak, to się pomyliłam, i wąsy. I ciało to będzie tak. Później jak pokoloruję, to będzie widać. Dziękuję, do widzenia.